Portowa dzielnica. Wszystko ma słony smak, słone usta. Pamiętacie tę piosenkę Maanamu Kory? Lizbona taka jest. Jest jakaś magia w tym mieście, w tym miejscu. Idziesz nabrzeżem wzdłuż Tagu i, i to naprawdę mocno porusza wyobraźnię. To wszystko tutaj jest, bo jeśli nie ma czasu linearnego, to można przywołać swoją wyobraźnią, swoją, swoją, swoją wolą, swoją decyzją, przywołać tamtą atmosferę, atmosferę dalekich podróży, atmosferę żeglarską, atmosferę przygody, atmosferę wielkiej odwagi. A właśnie sunie lizboński tramwaj, jedzie w stronę centrum, a ja idę portową dzielnicą, gdzie wszystko ma słony smak i jest ciepło, i jest pięknie, i nie ma kordonów sanitarnych, i nie ma policji, i jest mało ludzi, co paradoksalnie jest zaletą, bo w Lizbonie generalnie jest ciasno, jak jest sezon, a od, o tak, od półtora roku jest, jest, jest totalnie pusto. I warto tu przyjechać, żeby skorzystać z atmosfery, niepowtarzalnej atmosfery tego miasta, bo jesteśmy nad oceanem, to jest najdalej wysunięta stolica europejska na zachód. Jakieś piętnaście kilometrów w stronę, w którą idę, jest ocean. Idę wzdłuż, wzdłuż Tagu, wzdłuż portu. Tutaj są statki pełnomorskie zacumowane, są kontenery, jest port kontenerowy, ale jestem bardzo, bardzo blisko oceanu. To naprawdę bardzo, bardzo działa na, nie tylko na wyobraźnię, ale na to wszystko, na czucie. Nie wszyscy lubią słowo energia, ale to jest, to jest, tak, to jest, to jest jakby bycie w pewnej energii. Będąc w Lizbonie, zanurzasz się w pewnej energii, o której już mówiłem, energii przygody, odwagi, ee, wychodzenia ze strefy komfortu, wypływania w nieznane. To wszystko tu jest na wyciągnięcie ręki. Dlatego to miasto tak bardzo, tak bardzo mm, e, wiąże ze sobą w takim pozytywnym znaczeniu, że, że masz wrażenie totalnego spełnienia w pewnym sensie. Jest tak dobrze. Pociągi wracają z Cascais, ze Estoril, z Carcavelos, z surferami, z ludźmi, którzy byli dzisiaj na plaży. Dzień jest długi, jest pierwszego lipca. Lizbona, wielka Lizbona na siedmiu wzgórzach. Piękne miasto, skąpane w słońcu, ale nie duszne, bo jest świeży wiatr, świeża bryza od, od, od rzeki, od oceanu. A.